3 tygodnie testów Samsunga Galaxy S8 Plus minęły nadspodziewanie szybko. Przyszedł zatem czas się z nim rozstać, a to oznacza, że zapraszam Was do zapoznania się z jego recenzją. Z góry jednak uprzedzam, że w tym wideo poświęciłam uwagę wybranym aspektom najnowszego flagowca. W wersji tekstowej, do której odnośnik znajdziecie w opisie tego materiału, zawarłam dużo więcej informacji. Tekst jest bardzo obszerny i wyczerpujący, więc jeśli chcecie wiedzieć na temat Galaxy S8 dużo więcej, odsyłam właśnie do niego. A tutaj zacznijmy od wielkości. Co prawda jak na sprzęt z ekranem o przekątnej 6,2 cala jest relatywnie niewielkich wymiarów, tak mimo wszystko faktem jest, że trudno obsługuje się go jedną ręką. I tu pierwszy duży minus. Osoby z mniejszymi dłońmi będą miały trudności z dosięgnięciem do czytnika linii papilarnych bez dodatkowego manewrowania telefonem. Sam skaner działa natomiast bez zastrzeżeń. Oprócz niego mamy jeszcze dwie możliwości odblokowywania ekranu za pomocą biometryki. Są to rozpoznawanie twarzy i skaner tęczówki oka. Co ciekawe jednak, obie te metody nie mogą działać jednocześnie. Ważne jest natomiast, że dzięki podczerwieni skaner tęczówki oka radzi sobie również nocą i w kiepskim oświetleniu. Oczywiście również jeśli chodzicie w okularach czy soczewkach kontaktowych. Galaxy S8 Plus jest pierwszym smartfonem Samsunga, w którym nie zastosowano fizycznego przycisku Home pod ekranem i dwóch pojemnościowych po jego obu stronach. Tutaj mamy przycisk Home reagujący na siłę nacisku oraz dwa dotykowe przyciski na belce systemowej, których kolejność, można by powiedzieć, wreszcie można zmieniać. Podobnie zresztą jak kolor dolnej belki. Jeśli chodzi o wyświetlacz, mamy tu rozdzielczość 2960 na 1440 pikseli, którą można zmniejszać do Full HD+ lub HD+. Daje nam to zmianę proporcji ze standardowych na 18,5 na 9. Rozwiązanie to ma same plusy. Na ekranie mieści się po prostu więcej treści. Większa przestrzeń robocza przekłada się na większy komfort przeglądania stron internetowych oraz oglądania wideo. Domyślnie wszystkie aplikacje są otwierane w standardowych proporcjach, ale za pomocą jednego przycisku, tak jak możecie zobaczyć to na wideo, można je rozciągnąć na cały ekran. Działa to we wszystkich aplikacjach instalowanych na smartfonie, nie tylko tych preinstalowanych przez producenta. Teoretycznie na ekranie pokazuje się komunikat, że aplikacje mogą nie do końca dobrze wtedy działać, ale mnie podczas testów nie spotkała taka sytuacja. Powiecie, że biorąc pod uwagę technikalia, niewiele zmieniło się względem Galaxy S7, jeśli chodzi o aparat. Tymczasem testując Galaxy S8 Plus odniosłam wrażenie, że jakość zdjęć została poprawiona. Zwłaszcza jeśli na tapetę bierzemy zdjęcia w słabszych warunkach oświetleniowych. Choć przyznaję, niestety nie miałam jeszcze możliwości porównania zdjęć w obu smartfonach i zestawienia ich ze sobą, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, bo sama jestem tego porównania bardzo ciekawa.
Jeśli chodzi o samą jakość zdjęć, cóż, no jest rewelacyjna. O ile w przypadku fotografii dziennych raczej nie powinno być to dla nikogo zaskoczeniem, bo tu poradzą sobie nawet średniaki, tak przy zdjęciach nocnych w smartfonach nawet z wyższej półki bywa po prostu różnie. W przypadku Galaxy S8 Plus nie musicie się martwić o przesadne flary powstające podczas fotografowania oświetlonych przez latarnie ulic, czy ziarnistość spowodowaną zbyt dużym odszumianiem. Jakość zdjęć zdecydowanie nie zawodzi. Według mnie to aktualnie najwyższa półka pod względem możliwości fotograficznych w smartfonach. A to przecież właśnie są najlepsze aparaty, bo zawsze mamy je przy sobie. Wspomnę jeszcze tylko, że domyślnie zdjęcia wykonywane są w formacie 4:3, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by zmienić je na 18,5:9. W tym samym miejscu ustawień aparatu jest też możliwość włączenia robienia zdjęć w formacie RAW. Nawiasem mówiąc, niebawem na tabletowo możecie się spodziewać porównania fotograficznych możliwości dwóch najciekawszych aktualnie smartfonów na rynku, czyli Galaxy S8 Plus i LG G6. Więc zdecydowanie warto do nas zaglądać. Pod względem czasu pracy Galaxy S8 Plus nie zawodzi. W moich rękach smartfon ten wytrzymywał spokojnie dzień pracy, z czego na włączonym ekranie od 4,5 do 6 godzin. Raz przyznaję, zdarzyło mi się, że wyciągnęłam 7,5 godziny, ale wyłącznie ze względu na to, że oglądałam przez Wi-Fi Orange is the New Black w aplikacji Netflix. Co ciekawe, testy przeprowadziłam na wszystkich trzech rozdzielczościach ekranu i wyniki były do siebie bardzo porównywalne. Z racji tego, że ekran Galaxy S8 jest zakrzywiony, nie każdemu przypadnie do gustu. Sporo potencjalnych klientów zwraca uwagę na fakt, że krawędzie niefortunnie odbijają światło, z czym trudno się nie zgodzić. Obawiają się oni również, że mogą się zdarzać przypadkowe tapnięcie ekranu wewnętrzną stroną dłoni, czego jednak nie uświadczycie, bo czułość ekranu przy krawędziach została zmniejszona względem S7 Edge. Podobnie jak w przywołanym modelu, także i tutaj mamy dostępne funkcje ekranu krawędziowego w postaci chociażby Apps Edge, People Edge oraz innych zakładek tego typu. Jest też podświetlenie krawędziowe, które powoduje, że ekran przy krawędzi zaświeci się, gdy przychodzi połączenie lub SMS. Oczywiście przydatne jest to wyłącznie wtedy, gdy lubicie odkładać telefon ekranem do dołu. Samsung Galaxy S8 Plus działa dzięki ośmiordzeniowemu procesorowi Exynos 8895 z Mali G71 MP20 w połączeniu z 4 GB pamięci operacyjnej RAM i Androidem 7.0 Nougat. Warto pamiętać, że na rynku można znaleźć też wersję ze Snapdragonem 835 z Adreno 540, ale tylko w Stanach. Natomiast w Chinach ma być też dostępna wersja z 6 GB pamięci RAM, No i z pamięcią wewnętrzną, której będzie 128 GB. Testowanie Galaxy S8 Plus było czystą przyjemnością. Telefon działa jak marzenie. Nic się nie zacina, w żadnej sytuacji nie muli, a otwieranie aplikacji, w tym wymagających gier, trwa dosłownie chwilę. Do tego przechodzenie pomiędzy nimi jest bardzo szybkie. Naprawdę trudno jest się tutaj do czegokolwiek przyczepić. No chyba że do braku większej ilości pamięci operacyjnej, tu jako wzór niech posłuży OnePlus 3T, ale prawdą jest, że jeśli dojdzie do zamknięcia procesów w tle, a czasem się to jednak zdarza, są one bardzo szybko przywracane. Jeśli chodzi o temperaturę urządzenia, jego obudowa nie nagrzewa się ani podczas dłuższego użytkowania, ani podczas grania. Dopiero dłużej korzystając z nawigacji w słoneczny dzień staje się wyraźnie ciepły. Ale to jak każdy smartfon w takich warunkach. Galaxy S8 i Galaxy S8 Plus są pierwszymi przedstawicielami serii Galaxy S, które nie są dostępne w wersji z 32 GB pamięci. Najmniejsza pojemność i jedyna w Polsce to 64 GB. Jeśli zatem chodzi o pamięć wewnętrzną, do wykorzystania przez użytkownika zostaje 54 GB. Można je rozszerzyć dzięki slotowi karty microSD. Ale gdybyście chcieli to zrobić, warto zainwestować w jakąś szybszą kartę, by choć trochę dorównywała naprawdę szybkiej pamięci wewnętrznej typu UFS 2.0. LTE działa świetnie, jakość rozmów jest doskonała, NFC i GPS bez zarzutu. Najdłużej jednak warto zatrzymać się przy Bluetooth 5.0, który umożliwia podłączenie jednocześnie dwóch par słuchawek, a wszystko dzięki funkcji Dual Audio. Warto też pamiętać, że Galaxy S8 Plus w Polsce dostępny jest w wersji Single SIM, czyli z obsługą jednej karty SIM, natomiast na wybranych rynkach można go znaleźć w opcji Dual SIM. Nie wiem, czy Samsung Galaxy S8 Plus zasługuje na miano najciekawszego smartfona dostępnego aktualnie na rynku, ale bardzo poważnie się nad tym zastanawiam. Ale są to chyba zbyt odważne słowa. Jedno jest dla mnie pewne. Jest to oczywisty wybór dla osób szukających dużego telefonu z doskonałym aparatem, który nie zawodzi niezależnie od warunków oświetleniowych. Oczywiście pod warunkiem, że kwestia ceny jest dla Was nieistotna. Przypomnę bowiem, że Galaxy S8 Plus w tym momencie, czyli w momencie premiery, kosztuje strasznie dużo, bo niecałe 4000 zł. I tak jak powiedziałam na początku, po więcej zapraszam do recenzji tekstowej na tabletowo.pl. A jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Dajcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał tabletowo.pl. No i trzymajcie się, do następnego. Hej!